W dzisiejszym filmie mam dla Was swoją poranną rutynę. Kiedyś pewnie taka rutyna nie byłaby dla mnie możliwa, natomiast w tym momencie jest dla mnie czymś, co pozwala mi dobrze wejść w dzień, zaopiekować się sobą w pierwszej kolejności, nie oddawać swojego poranka innej osobie, tylko dać sobie czas na to, żeby spokojnie wejść w ten dzień. Zazwyczaj swoje poranki zaczynam około szóstej trzydzieści, wtedy też naturalnie się wybudzam. Mój organizm jest już na tyle dobrze przystosowany, że budzi się o tej samej godzinie, nieważne czy jest to środek tygodnia czy weekend. I zazwyczaj pierwsze co robię, to idę do łazienki umyć zęby, opłukać sobie twarz zimną wodą, żeby się trochę obudzić. No i robię sobie bardzo taką ciepłą, wręcz gorącą wodę z cytryną, która też sprawia, że mój organizm dużo lepiej zaczyna funkcjonować i też kiedy te poranki są takie chłodne, bardzo fajnie mnie rozgrzewa, tak właśnie bardziej od środka. Z ciepłą wodą wracam zazwyczaj jeszcze na chwilę do łóżka i to jest dla mnie zazwyczaj taki czas, w którym sięgam po dziennik, piszę dosłownie chwilkę, tak żeby trochę uporządkować swoje myśli, żeby z pozytywną energią wejść w ten dzień. Bardzo pomaga mi w tym five minute Journal. Oczywiście pisałam też wcześniej w zwykłym notesie, ale z racji tego, że dostałam właśnie go na prezent, to bardzo lubię w nim notować i też za każdym razem, gdy po niego sięgam, to myślę o osobie, od której go dostałam. I taka praktyka wdzięczności bardzo, bardzo pomaga mi zobaczyć po prostu w moim życiu to, co jest dobre, a nie skupiać się na tych negatywnych rzeczach. Poranki to też dla mnie idealny moment, żeby przeczytać chociaż jeden rozdział książki poradnikowej. Często znajduję tam w nich po prostu coś takiego bardzo pozytywnego, motywującego, co też fajnie nastraja mnie na cały dzień, ale zdecydowanie taka wiedza właśnie z poradników dużo lepiej przyswaja mi się o poranku.
Poranki to też dla mnie moment na trening. Wiem, że kiedy go nie zrobię rano, to później będzie mi się bardzo ciężko już zmotywować. Staram się ćwiczyć siłowo dwa, trzy razy w tygodniu. Zależy właśnie, jak się danego dnia czuję, staram się po prostu słuchać swojego organizmu. Natomiast przez większą część czasu wybieram taką klasyczną jogę, którą właściwie znam już na pamięć. Joga, którą zazwyczaj robię, to jest Move with Nicole. To jest jeden set, który robię właściwie od początku mojej przygody z jogą w tym roku. Znam go już na tyle dobrze, że mogę go robić całkowicie z pamięci, dlatego teraz po prostu w te zimne miesiące, kiedy te poranki są jeszcze takie ciemne, robię sobie po prostu taki fajny klimat, zapalam świeczkę, włączam sobie taką typową muzykę do jogi, do medytacji i po prostu wchodzę na matę i z pamięci robię sobie całą tą sekwencję, która pozwala mi właśnie trochę bardziej się rozciągnąć, poczuć swoje ciało, no i dać też mu trochę taką poranną dawkę ruchu. Później oczywiście standardowo prysznic oraz pielęgnacja. Raczej staram się, żeby moja pielęgnacja była bardzo prosta, bardzo podstawowa. Używam takich kosmetyków, które mi się sprawdzają już od wielu, wielu lat. Zazwyczaj nie używam balsamu po porannym prysznicu, natomiast właśnie w tych chłodnych miesiącach moja skóra bardzo tego potrzebuje, więc zaraz po prysznicu nakładam na siebie taki lekki balsam, ubieram się w coś ciepłego, wygodnego. Później oczywiście suszę włosy. Jeśli chodzi o włosy, to moja pielęgnacja jest bardzo podstawowa, bo używam tylko i wyłącznie takiej odżywki bez spłukiwania, która swoją drogą jest bardzo fajna.
A później nakładam już taką standardową, klasyczną poranną pielęgnację. Jesienią i zimą staram się też trochę bardziej zadbać o odporność, dlatego zazwyczaj na pusty żołądek piję sobie zakwas z buraków. Zazwyczaj to jest tak około pięćdziesiąt do stu mililitrów. Dopiero później robię sobie swoją standardową matchę. To jest dla mnie już taki rytuał, który zastąpił mi poranną kawę i to naprawdę bardzo dobrze wpłynęło na moje zdrowie. Z ciepłą matchą siadam do makijażu. Staram się też, żeby mój makijaż zawsze był bardzo prosty. Teraz aktualnie używam trochę większej ilości kosmetyków, dlatego żeby po prostu pozużywać to, co już od dłuższego czasu gdzieś tam posiadam. Natomiast oczywiście docelowo chciałabym tą kolekcję troszeczkę zminimalizować. Mój makijaż praktycznie zawsze wygląda dokładnie w taki sam sposób. Nakładam lekki krem B B, trochę pudru, lekko też konturuję twarz. Podkreślam delikatnie oko, na usta nakładam balsam i tak wygląda mój makijaż.
Ostatnio bardzo polubiłam się z dyfuzorami i zawsze jak zaczynam pracę, to odpalam sobie właśnie swój dyfuzor z olejkami. Aktualnie mam tylko dwa, bo mam lawendowy i eukaliptusowy, natomiast bardzo, bardzo polubiłam ten lawendowy. I swój dzień zazwyczaj zaczynam od takiego klasycznego planowania. Wypisuję sobie rzeczy, które mam danego dnia do zrobienia, z naciskiem na to, aby ustalić sobie takie trzy główne zadania na ten dzień. Staram się teraz, żeby moja lista była bardzo krótka, ale jednak żeby zawierała pozycje, które sprawiają, że to moje życie jednak staje się trochę lepsze. I zazwyczaj, kiedy siadam na początku do pracy, to staram się odhaczyć te najważniejsze zadania, sprawdzić zaległości, odpisać na maile, na wiadomości, tak żeby zobaczyć, co w ogóle tego dnia mam do zrobienia. I kiedy już zrobię te najważniejsze zadania, to jest to dla mnie czas na krótką przerwę. Robię sobie wtedy ciepłą herbatę, robię sobie pożywne, zdrowe śniadanko i jem je w ciszy i spokoju. Czasem oczywiście też odpalę sobie jakiś serial dodatkowo do tego albo jakiś film na YouTubie. Natomiast staram się zjeść to śniadanie w spokoju, nie na spotkaniu i nie przy komputerze. Po śniadaniu staram się chociaż chwilkę poruszać, dlatego to jest zazwyczaj dla mnie taki moment na pięcio-dziesięciominutowy spacer i przy okazji oczywiście przewietrzyć głowę, troszeczkę jeszcze nabrać świeżego powietrza, tak żeby później kolejne godziny przy komputerze mijały mi już bardziej produktywnie.
Po powrocie ze spaceru to już jest dla mnie moment, w którym ja zazwyczaj ciągiem staram się po prostu pracować i nie przerywać tej pracy. Staram się też wtedy trochę popracować na stojąco, dzięki temu, że właśnie mam regulowane biurko, to mogę sobie na to pozwolić i staram się właśnie tak przynajmniej tą godzinkę po śniadaniu i po spacerze jeszcze postać, dlatego że to też bardzo dobrze wpływa na mój kręgosłup i też dużo lepiej mi się pracuje właśnie na stojąco, nie czuję się też taka bardzo zmęczona i zamulona, więc bardzo często korzystam właśnie z tej funkcji pracy na stojąco. Jeśli chodzi o moją rutynę, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!